O kurwa! Siema, dzisiaj idziemy do magicznego miasta. Tylko najpierw trzeba się przejebać przez tą dżunglę. Kurwa, gęsto tu jak w kiblu na openerze o 2:00 w nocy. <laughs> No, to jest brama. A tam są, zobaczcie, prawdziwi rycerze. Idziemy do nich.
Tu jest taki Meksyk, że na trzeźwo nie wytrzymam.
Ej, widzowie, właśnie trafiłem na jakiegoś krasnala. Mówi, że ma krasnalski cukier. 20 dolców? Dobra, bierz pan. Ciekawe, co to za szajs. <laughs>
Dobra, czas na test krasnalskiego towaru. Cukru pudru, nosoklejki.
<laughs> Te krasnale są pojebane! Ludzie, nie ufajcie tym małym cwaniakom. Zapuściłem się na tydzień, wciągając krak w kopalniach. W życiu tak nie odjebałem. <laughs> Piszcie w komentarzach, gdzie mam się jutro udać.